Witam wszystkich. Tak wygląda na dzień dzisiejszy moja kosteczka. Małe krewetkarium. Tutaj proszę, Heniek bąbelkuje. I powoli to zarasta. Nie robiłem filmików o tym wcześniej, bo miałem atak glonów. To dość spory, bo wszystko było zielone. Woda była kryształ, ale wszystko było w glonach. Zagloniony był Heniek, wszystko było zaglonione. No, tak to jest, jak się wzbogaca substrat, super. Dołożyłem pod ten substrat, walnąłem kulki gliniano-torfowe i jeszcze pałeczki nawozowe. No i chyba przez to przesadziłem troszeczkę. No i wybuchła epidemia. Bo wszystko było w glonach, wszystko. Nic nie było widać. No ale jeszcze są resztki pozostałości jakieś po tych glonach tam widać. Na tej tylnej ściance. No ale powoli, powoli z dnia na dzień coraz mniej ustępuje to wszystko. Już doszedłem do... Tak zbalansowałem wszystkie te pierwiastki w tej wodzie. Już wszystko idzie ku lepszemu. Jeszcze pewnie z 2 tygodnie i glony znikną. Ich nie będzie. No ale to chyba wystarczy o glonach. Jak widać, podosadzałem tutaj na prawo roślinek. Jest zielono. Nie wiem, naprawdę efekt jest bardzo fajny. Na filmiku może tego nie będzie widać. Nie wiem, na żywo prezentuje się świetnie ten zbiorniczek. Z bliska może pokażę trochę. Widać, jak bąbelkuje Henio. O, tamta krewetka chodzi z jajeczkami. O, jest jeszcze jedna, dwie są z jajeczkami. Jakoś nie spieszą się z porodem, nie wiem, co się dzieje. Ale rodzina krewetek się powiększy zaraz, mam nadzieję. W przeciągu kilku dni już się pojawią małe.
Teraz jest chyba 10 czy 11 sztuk. No i tak mało ich widać, mało ich widać tutaj. 4, 5 to tak zawsze widać, ale reszta to się tam chowa w korzeń, w te kamienie. No i tak się prezentuje. Powiedzcie, czy wam się podoba, czy się nie podoba. Jak się podoba, no to naprawdę fajnie. A jak się nie podoba, no to trudno, to ma się mi podobać przede wszystkim. No i dobra, to będzie wszystko. Na razie, cześć.